Lutnik wykonuje mnóstwo pracy. Jego praca jest długa i bardzo szczegółowa. Musi na wszystko zwracać uwagę. Skrzypce muszą cieszyć oko, jak i ucho. Muszą być piękne, a ich dźwięk musi zachwycić muzyka. Ojojoj, Boduniu! Chciałbyś opowiedzieć dzieciom o skrzypcach? Wiesz, myślę, że lepiej, gdy zrobię to ja, a ty po prostu posłuchaj. Może czegoś się nauczysz. A na przykład dlaczego skrzypce mają taki kształt? Na pewno zastanawialiście się nad tym. To też jest bardzo istotny element. Wygięty korpus skrzypiec odbija dźwięk. Odbija go wiele razy, nie jeden. Są to setki maleńkich ech. Skrzypce mają nie tylko dźwięk, ale też przydźwięk. Odrobinę grubsze na samym środku, ale cieńsze ku brzegowi. Te elementy na przedniej płycie skrzypiec to efy. Pozwalają, by dźwięk wydobywał się z pudła na zewnątrz. Wszystko przy skrzypcach jest bardzo istotne. Spójrzcie, podstawka strun jest ażurowa nie bez powodu. Dzięki temu jest bardziej sprężysta i zmniejsza nacisk strun. Gdyby taka nie była, struny z całą siłą naciskałyby na pudło i dźwięk skrzypiec byłby zduszony. Do środka skrzypiec lutnik stawia duszę. Dusza to taki kołeczek, który znajduje się między płytami. Spaja je i rezonans z płyty górnej przechodzi na dolną. Lakier jest bardzo ważny. Chroni drewno przed wilgocią. Źle dobrany zagłusza ich głos. Nie każdy lakier się nadaje. Jak widzicie, lutnik ma mnóstwo pracy i sporo sekretów. Kochane smyki, a teraz zagadka. Z jakiego drewna wykonuje się przednią płytę skrzypiec? Jeśli oglądaliście naszą audycję, to na pewno odpowiecie na to pytanie.